Kilka tygodni temu informowaliśmy o trudnej sytuacji trzydziestojednoletniego mieszkańca Wałbrzycha Piotra Wojtkowiaka, który od prawie dwóch lat cierpi na nieznaną chorobę. Dotąd pan Piotr od momentu, kiedy zachorował, spędził większość czasu w jedenastu szpitalach w całej Polsce. Żaden ze szpitali ani lekarzy nie potrafił lub nie chciał stwierdzić i określić, na jaką chorobę zapadł Piotr Wojtkowiak. Wielokrotne stawianie różnych diagnoz, ale nie jednoznacznie określających typ choroby, były na każdej epikryzie z leczenia szpitalnego. Niejedna osoba na miejscu pana Piotra załamałaby ręce, jednak w przypadku Wałbrzyszanina walka nadal trwa. Po naszym materiale na temat choroby pana Piotra odezwały się również media ogólnopolskie. To z kolei było najprawdopodobniej powodem telefonu do Piotra Wojtkowiaka ze szpitala we Wrocławiu.
No, jestem w stu procentach pewna, że dowiedzieli się o mediach i przestraszyli się troszeczkę i powiedział, że oni mają taką propozycję z doktorem Podemskim, żeby syna jeszcze raz zdiagnozować. Zapytałem się pana doktora, panie doktorze, ale czy to jest konieczne, skoro syn leżał dwa i pół miesiąca w waszej klinice? Tak. Proszę załatwić skierowanie, zlecenie na transport. Jak będzie pani to wszystko miała, proszę do mnie zadzwonić, ja ustalę termin. Ustalił termin na piątek, że ze względu na to, że przez sobotę i niedzielę go nie będzie, żeby nie zajął ktoś łóżka, żeby w piątek syna przywieźć. Przywiozłam syna w piątek do kliniki i pani doktor Nowakowska, która prowadziła syna, poprosiła syna, o, żebym ja przywiozła pełną dokumentację. Już było wiadomo, że były media i nie mieli pełnej dokumentacji.
Lekarze wzywali chorego po raz kolejny do tego samego szpitala, który nie potrafił określić typu choroby. Zanim tam pojechaliście do, do tego szpitala, to była obietnica taka, że ten lekarz wystawi, wypisze to, żebyś mógł za granicę, tak?
Mhm. Wypiszę dokumenty, tak. Dał nawet termin, że w środę mama przyniosła dokumenty. Proszę dzwonić w piątek, powinny być wypełnione. W piątek zadzwoniła, że jeszcze nie zdążył, powiedział, i żeby dzwonić w poniedziałek. A w poniedziałek już powiedział, że jednak podjęto decyzję, żeby przyjąć mnie na ponowne badanie. Także nie wiem, dlaczego wycofano się z wypełnienia dokumentów. A to była moja jedyna szansa, żeby przez N F Z jechać, jechać leczyć się za granicą. Nie?
Ja pełną dokumentację dopiero przywiozłam w środę. Nikt dokumentacji nie miał, a we wtorek już postawiono diagnoza. Więc tak, w piątek przywieziono syna, w sobotę i niedzielę nie robiono nic, poniedziałek ni, jakieśkolwiek badania, a we wtorek nagle okazała się diagnoza. A gdzie ja dopiero w środę przyjechałam z pełną dokumentacją.
Ku zaskoczeniu Piotra, jak i jego matki, zaledwie w przeciągu kilku dni określono, że jest to nieuleczalna choroba neuronu ruchowego.
No postawiłem diagnozę i to bardzo szybko, bo zresztą w ogóle to był nieplanowany wyjazd do Wrocławia, no ponieważ miały być wypełnione dokumenty, tak jak mówiłem w poprzednim reportażu, że chciałbym jechać za granicę do szpitala w ramach N F Z-u. No, obiecano wypełnić te dokumenty, no ale po kilku dniach nagle zrezygnowano i Wezwano, przyjęto mnie do szpitala, no i że nagłośniłem tę sprawę, ponieważ mam tego dość już. Pokazała się telewizja we wtorek, no to już w środę miałem diagnozę, a przyjęty byłem w piątek. W piątek pobrano mi tylko krew, w sobotę, niedzielę wiadomo, nie robi się badań. Poniedziałek, wtorek zrobiono mi tam trzy czy cztery badania, jedno w kierunku tej choroby. No i po, na tej podstawie postawiono mi diagnozę właśnie tą chorobę neuronu ruchowego. Właśnie zapytałem lekarza, dlaczego poprzednim razem leżałem dwa i pół miesiąca, prawie trzy miesiące. Robiono mnóstwo badań i postawiono inną diagnozę, a teraz w ciągu trzech dni postawiono mi diagnozę śmiertelną, nieuleczalną. No to lekarz mi odpowiedział, że jedno badanie im to potwierdziło. Więc zapytałem się, przecież te badania miałem robione poprzednim pobytem aż dwa razy, no dlaczego nie postawiono mi takiej diagnozy? Nie odpowiedział mi na to pytanie.
W jednej chwili wątła nadzieja pana Piotra na dalsze życie została zburzona. Jak teraz się czujesz z tym, z tym wszystkim? Straciłeś nadzieję?
Szczerze tak. Nie chce mi się żyć. Według tej diagnozy muszę czekać, aż się uduszę. Nie wiem, kiedy to będzie.
No ale co, myślisz, że każdy lekarz, wszyscy cię zostawili teraz samego sobie?
No zapytałem lekarza, czy pomimo mojej silnej woli, zawziętości nie ma szans na jakąś, nie wiem, chociaż zatrzymanie choroby, już nie mówię poprawę. To lekarz odpowiedział, że nie, że będzie tylko gorzej.
Jest jednak pewna nieścisłość w wypisie szpitalnym. Ktoś, kto stara się od pewnego czasu pomóc panu Piotrowi Wojtkowiakowi, dopatrzył się, że w wypisie owszem występuje nazwa choroba neuronu ruchowego, jednak już w epikryzie jest zapis, który określa, że są to tylko objawy podobne do tych, które występują przy chorobie neuronu ruchowego.
Bo nie podoba mi się wypis ze szpitala, w którym pisze, że zrobiono mi zabieg plazmaferezy. Zabieg plazmaferezy, żeby przyniósł efekty, robi się pięć dni pod rząd, to jest oczyszczanie krwi. No ale tam pisze, że mi go zrobiono, a nie zrobiono mi go dlatego, że nie było albuminów, były tylko na jeden zabieg, więc jeden dzień zrobiono mi zabieg plazmaferezy. Po trzech tygodniach powtórzono go, ale akurat dostałem zakażenia gronkowcem i czterdziestostopniowej gorączki. No i wtedy no nie wiedziano, czy, czy jest poprawa, no bo byłem w złym stanie, także zrezygnowano z tego zabiegu, więc nie rozumiem, dlaczego jest pisane, że, że miałem to zrobione.
Zarówno Piotr Wojtkowiak, jak i inne osoby zadają sobie pytanie, dlaczego jest taka rozbieżność na jednym dokumencie.
Odebrali nam całą nadzieję. Już nie wiem, co mam teraz dalej robić. Czekać na śmierć syna przez uduszenie, no bo tak mi, tak, tak mi powiedziano. Ja już też nie śpię, nie jem. Myślę w nocy, czuwam, czy, czy jeszcze żyje, czy oddycha.
Przekładam go z boku na bok, bo to bóle są. Ten tramal pięćdziesiątka, który został, mu podaję, to jeszcze gorzej go wszystko boli. Żołądek go tego boli, jeść nie może.
Jeszcze dziwniejsze wydaje się określenie typu choroby po zaledwie kilku dniach, kiedy przez dwa lata w specjalistycznych szpitalach w Warszawie, Wałbrzychu czy Czadrowie nie było to możliwe. Na chwilę obecną pan Piotr Wojtkowiak nadal się nie poddaje i walczy o życie. Dotąd rodzina Wojtkowiaków nie chciała pomocy z zewnątrz, jednak nie są w stanie sami sobie poradzić, proszą więc o pomoc choćby doradczą lub jakąkolwiek inną, która pomoże w tej nierównej walce na śmierć i życie.
Jeszcze gdzieś może ktoś znajdzie się, kto mi pomoże, kto nie wiem w jaki sposób pomoże mi dostać się do jakiejkolwiek kliniki za granicę, która postawi mi naprawdę tą diagnozę, no bo moim zdaniem postawienie diagnozy, przekreślenie pacjenta w ciągu trzech dni, no to jest trochę śmieszne, no ale skoro lekarze tak uważają, nie wiem, albo wierzyć, albo, albo nie.